Cześć! Dzisiaj opowiemy sobie o obiektach, które możemy określić jako lżejsze kuzynki czarnych dziur, o gwiazdach neutronowych. Gwiazda neutronowa powstaje, kiedy umiera bardzo duża gwiazda. Większa od naszego Słońca, ale mniejsza od tej, z której powstaje czarna dziura. I też, kiedy ta gwiazda umiera, wybucha supernowa. I zaraz po eksplozji supernowej cała materia, z której jest zrobiona wcześniejsza gwiazda, zaczyna się kurczyć. Kurczy się, kurczy, kurczy coraz bardziej, zapada, ale przestaje się kurczyć na chwilę przed zamienieniem się w czarną dziurę. Ale to, co zostaje, jest super ściśnięte. Wyobraźcie sobie, że gwiazda większa od naszego Słońca zostaje ściśnięta do wielkości miasta. To, jak tam atomy i wszystko jest ściśnięte, jest po prostu niewyobrażalne. Przez to, że ona jest tak bardzo właśnie ściśnięta w sobie, jest też super, super, super ciężka. Gwiazda neutronowa, tak naprawdę jej kawałki to są najcięższe możliwe rzeczy we wszechświecie. Powiem wam, że jedna łyżeczka, jedna malutka łyżeczka materii z takiej gwiazdy, wiecie, ile by ważyła? 6 miliardów ton. To tyle, ile waży Mount Everest, największa góra na Ziemi. Jest to bardzo trudno sobie wyobrazić. Tak naprawdę. Z gwiazdami neutronowymi jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Mówiłem, że to są tak jakby trochę lżejsze kuzynki czarnych dziur. Otóż zdarza się, że obok siebie są dwie takie gwiazdy i one po jakimś czasie zbliżają się coraz bardziej dookoła siebie, aż praktycznie zaczynają się łączyć. Ale fajnie to będzie widać na tym filmiku.
To, co widzieliście, to właśnie było połączenie się dwóch gwiazd neutronowych. Kiedy się łączą, też się tworzy wielka eksplozja. Nazywa się ją kilonową. Ale co ciekawe, w wyniku ich połączenia, wiecie, co powstaje? Czasem te gwiazdy już mają, kiedy się połączą, dość dużą masę, żeby stworzyć czarną dziurę. I my z Ziemi teraz coraz częściej obserwujemy dzięki nowocześniejszym teleskopom właśnie łączenie się gwiazd neutronowych i fal grawitacyjnych, które wtedy powstają. Tak jak mówię, we wszechświecie jest jeszcze więcej ciekawych rzeczy, które poznamy w kolejnych filmach. Na razie!